Cześć widzowie, z tej strony oczywiście G R Marchocice. Chciałbym was serdecznie zaprosić na odcinek. Yy, no widzicie, dziewiątego stycznia będą protesty w Warmińsko-Mazurskim, w Mazurskim, Podlaskim, Kujawsko-Pomorskim, w Małopolsce. We wszystkich województwach mają być, tam gdzie są gospodarze, czyli rolnicy, yy, mają być strajki. Jak chodzi o trzodę chlewną, są problemy z trzodą chlewną. Yy, są yy, trochę tam, yy, niektórzy rolnicy tam za mleko nie dostali wynagrodzeń za kilka miesięcy. Yy, co jeszcze? No, yy, wysoka cena nawozów. Yy, nie, niektóre mleczarnie nawet nie dostały podwyżek, yy, niektórzy rolnicy nawet podwyżek nie dostali. Po prostu dużo osób likwiduje gospodarstwo, bo po prostu po takich cenach, mówią po cenach opłacalności, Wojtek, to się nie opłaca trzymać. Więc widzicie, widzowie, trzeba protestować, yy, dawać z siebie wszy- wszystkie siły. Bardzo dobrze, cała Polska w końcu się zmotywowała i do protestów poszła, bo tak jak nieraz powtarzałem, nie dwa, jak chodzi o województwo świętokrzyskie, jest bardzo mało rolników, którzy są już tacy młodzi, nie? Chodzi o młodych rolników, bo starsi są, je, są jeszcze, ja znam takich rolników, do których zwracam się pan i po prostu trzymają, póki mają siły jeszcze i uprawiają, tak? Bo już mają nowoczesny sprzęt i w ogóle. Bo jakby mieli taką trzydziestkę ciapka, to oni by to rzucili, tak? Czy tam sześćdziesiątkę. Właśnie. To by było ty na dzisiaj tyle. To był krótki taki... Yy, krótkie takie... Takie... Yy, pamiętać, zapisać sobie w kalendarzu. Będzie pamiętny dzień, dziewiątego lutego. Także zapisać, że będzie strajk w Polsce, bo będą strajki rolników w całym, w całym kraju, także w całej Polsce, także, także se zapiszcie w kalendarzu, w kalendarzach i, i kto jest rolnikiem, to niech wbija na ten protest. Także trzymajcie się, do zobaczenia, na razie.